Oh yeah, 쟤 뭐야 대체 누구야? 몹시 나가네 여자들이 say Oh yeah, 또 뭐야?
Hej, witam was pierwszy raz w odcinku z... Boże, z, jak to się nazywa? Z Minecrafta. Miał być tylko ze Star Stable, ale ostatnio ta gra mi się znudziła i pomyślałam, że w końcu mogę nagrać Minecrafta. To, że mam Minecrafta takiego, no wiecie, z pieniądze, kupionego na telefonie, na tablecie, a na laptopie mam wersję próbną. No to pomyślałam, że na telefonie będzie chyba najlepiej nagrać. Więc stworzyłam świat kreatywny i chciałabym wam pokazać, jak robię malutką wioskę przez krótki czas, co prawda. Znaczy długi, krótki, to zależy już, jak to będę robić i co będę robić. Dowiecie się wszystko w swoim czasie, jak to będzie wyglądać w tym odcinku właśnie. Tutaj odrodziłam się właśnie w takim jakimś świecie. Myślę, że tutaj nawet by mogło być spoko. Taka malutka wioska. Malutka na całe to pole. Czekajcie, przyciszę, wyciszę tylko grę. Dałam wszystkie dwa dźwięki na pięćdziesiąt procent. Mam nadzieję, że teraz cisza i będzie po prostu ten chód taki. Chód, znaczy no chodzenie, wiecie o co chodzi. Możemy latać po kliknięciu dwa, dwóch razy w to, oto to tutaj. I no, możemy po prostu latać i widzimy większość właśnie rzeczy. Będziemy mogli tak sobie budować. Nie wiem, czy wam to przyspieszę, postaram się, ale raczej na pewno. Montowanie tego filmu nie będzie takie trudne. A ja was zapraszam do oglądania. Przepraszam, że jak czasami zatykałam głośniki yy, ręką, ale po prostu to nie jest takie łatwe. A tym bardziej, że no po prostu to nie jest łatwe i tyle. Tak nie zatykacie. Więc teraz będzie może to mieli w przyspieszeniu, bo jak będę montować, to raczej na pewno. Więc nie wiem, czy się z wami żegnać, bo może się na końcu odezwę, żebyście tam powiedzieli na swój temat, jak tam wam się podoba. Więc no, oglądajcie. Tylko najpierw oczywiście sobie wybiorę takie, albo wiecie co, już to w trakcie odcinka.
You worth it, you're perfect. Deserve it, just work it. 넌 pretty 나 pretty 또 pretty야 pretty. 빛이 나 빛이 넌 진리자 이치.
혹시 누가 너를 자꾸 욕해 Tell 'em you're my lady 가서 전해. 딴 놈들이 뭐라건 이 세상이 뭐라건 넌 내게 최고 너 그대로.
절대 쫄지 마라. 누가 뭐래도 넌 괜찮아. 강해 너는 말야. You say yes or no, yes or no. 이십 세기 소녀들아.
Live, live life, come on baby.
이십일 세기 소녀들아.
My hero, my best lady.
말해 넌 강하다고. 말해 넌 충분하다고. Let you go, let you go, let you go, let it go.
All my ladies, put your hands up. 이십일 세기 소녀, hands up. All my ladies, put your hands up. Now scream. 너 지나가는 남자들이 say
Oh yeah, 쟤 뭐야 대체 누구야?
너 지나가는 여자들이 say
Oh yeah, 또 뭐야 대체 누구야? 절대 낮추지 마. 쟤들의 널 맞추지 마. 넌 충분히 아름다워. Don't worry, don't worry, baby, you're beautiful.
You, you, you.
이십 세기 소녀들아.
Live life, live life, come on baby.
이십일 세기 소녀들아.
My hero, my best lady.
말해 넌 강하다고. 말해 넌 충분하다고. Let you go, let you go, let you go, let it go.
All my ladies, put your hands up. 이십일 세기 소녀, hands up. All my ladies, put your hands up. Now scream.
Oh, everybody wanna love you. Everybody gonna love you. 다른 건 걱정하지 마. Oh, everybody wanna love you, babe. Everybody gonna love you, babe. 널 사랑받아 못당해.
All my ladies, put your hands up. 이십일 세기 소녀, hands up. All my ladies, put your hands up. Now scream. All my ladies, put your hands up. 이십일 세기 소녀, hands up. All my ladies, put your hands up.
Now scream! 내게 말해 너의 달콤한 미소로 내게 내게 말해 속삭이듯 내 귓가에 말해 Don't be like a prey, smooth like a, like a snake. 벗어나고 싶은데 내게서 떠나 떠나 떠나줘. 내게서 떠나 떠나줘.
Oraz malutki ogródek, ale potem już was oprowadzę w kolejnym odcinku, w którym wam pokażę już no mniej więcej większość wioski, jak wygląda. A na razie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taka zmiana na moim kanale wam się spodobała, a ja się z wami po prostu żegnam. Napiszcie po prostu, co mam wybudować. Ogólnie tutaj mi się nie udało coś, ale już niech zostanie, bo mi się nie chce. No, więc no, ogólnie jeżeli jesteście zainteresowani Minecraftem, to na dole wam podam taki kanał, który, no, który też wam polecam. Znaczy, no, brawo. Przepraszam. No dobra, ja z wami żegnam. Czytajcie opis. Do zobaczenia.